Za chwileczkę dziewczyny będą w samych tylko biustonoszach, powiedzmy, i resztę odzieży będą miały na sobie i zobaczymy, jakie błędy i czy jakieś błędy popełniają. Natomiast już z tego, co ja widzę pod bluzeczkami, przypuszczalnie jednak tych błędów troszeczkę jest. Błędy, które są najczęściej popełniane przez Polki. Te problemy pozostają podobne i zbliżone. Natomiast przyjrzymy się oczywiście każdej z tych trzech dziewczyn z osobna, żeby zobaczyć, jak można ten stanik dobrać lepiej. I tutaj już teraz widzimy dziewczyny w samych staniczkach, z których żaden nie jest niestety dobrze dobrany, <laughs> tak jak podejrzewałam. Przy czym tutaj też jest tak, że obwody, które dziewczyny noszą, są często trochę za luźne, właśnie tak jak przeważnie to się dzieje, i miseczki są trochę za małe. Z uwagi na to, że każdy biust ma swoją specyfikę, każda wielkość biustu. Troszeczkę inne błędy popełniamy, gdy mamy średni biust, trochę inne, gdy mamy biust niewielki i inne znowu błędy popełniają dziewczyny i kobiety z dużym biustem. Także za chwileczkę rzeczywiście po kolei omówimy wszystkie dziewczyny. Do najczęstszych błędów przy doborze stanika na duży biust należy za mała miseczka, którą widać, zwłaszcza z boku, gdy pierś opada w dół. Dolna krawędź piersi nie jest podniesiona, jak powinna, tylko opada. Dodatkowo bardzo często tył obwodu stanika podjeżdża do góry. Tutaj też widzimy, że pani jest zapięta już na najciaśniejszą haftkę, co przy dość nowym staniku też jest błędem. W nowym staniku powinna Pani być dobrze zapięta na najluźniejszą haftkę i to powinno wystarczyć do podtrzymania biustu. Natomiast gdy Pani obróci się właśnie przodem do kamery, podciągniemy Pani ramionczko, proszę zobaczyć, co się dzieje. Tutaj powstaje taka bułka, wybrzuszenie, nierówność, świadcząca o tym, że miseczka jest za mała.